Cześć, witajcie serdecznie. Czekam tutaj na Was. Mam nadzieję, że mnie widać, mam nadzieję, że mnie słychać. Dajcie znać proszę w komentarzu, czy rzeczywiście tak jest, czy wszystko poszło tak, jak pójść powinno, bo oczywiście spotykamy się w bojowych warunkach w nieco innym studiu nagraniowym, wypełnionym moimi dawnymi meblami z pokoju, jakąś tutaj wieżą profesjonalną, jakimś systemem audio, no i jakimiś tam pucharami, które kiedyś się zdobywało, a jeszcze nie tak dawno temu. A, dobra, widzę, że mnie tutaj źle widać. Yy, dobra, to już. O, może w ten sposób. Znowu muszę w orientacji pionowej. Dobra, teraz jest. <laughs> To już wracamy, to będzie ta orientacja pionowa. Niech tak zostanie, skoro tak YouTube chce, to ja nad tym popracuję i będzie lepiej. Witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta Apel. Dlaczego się dzisiaj spotykamy, już wyjaśniłem trosz, w troszkę innym, w poprzednim wejściu powiedzmy, ale chodzi o to, żeby omówić sobie na szybko to, co się działo dzisiaj na torze Interlagos oraz na torze w Bahrajnie, czyli W E C, Formuła jeden, Robert Kubica i tak dalej. A na zadziało się naprawdę sporo, a że jutro planuję, żebyśmy się spotkali razem e, około dwunastej i wspólnie poemocjonowali się wyścigiem osiem godzin Bahrajnu, no to postanowiłem dzisiaj w najszybszej możliwej dla mnie formie i dla Was pewnie też w, na formie live'a omówić to, co się zadziało, a zadziało się naprawdę sporo. No to zaczynamy od tego, co najbliższe ciału, czyli od Roberta Kubicy, ciału i koszuli, <laughs> czyli e, tak, dostało potężną karę, e, osiemdziesiąt trzy, to zaraz właśnie o tym powiem. Zaczynamy od kwalifikacji, kwalifikacji, które jechał dzisiaj do ośmiu godzin Bahrajnu Yifei Ye. Po raz trzeci w sezonie jechał Yifei Ye te kwalifikacje i e, trzeba powiedzieć, że wykazuje się Chińczyk niesamowitą regularnością, bo po raz trzeci był dwunasty, po raz trzeci wywalczył dwunaste pole. I jeżeli miałbym już tutaj podsumować te sesje kwalifikacyjne w wykonaniu A F Corse, w wykonaniu zespołu Roberta Kubicy, no to Yifei Ye jechał te kwalifikacje trzy razy i trzy razy był dwunasty. Robert Kubica jechał trzy razy i był drugi, dziewiąty i piętnasty. Coś, czy, czy, drugi, dziewiąty i trzynasty. Łącznie jego średnia to osiem, Yifeia średnia dwanaście, a Roberta Shwartzmana średnia osiem i pół, bo on znowu był na miejscu piętnastym i drugim. Więc tak to wygląda, czyli Robert Kubica najlepsza średnia kwalifikacyjna spośród kierowców A F Corse, no tak możemy sobie tutaj powiedzieć. Witajcie serdecznie, witam jeszcze raz, bardzo mi miło, że jesteście. No i dwunaste miejsce, ale po kwalifikacjach przyszła decyzja sędziów. Decyzja sędziów dotycząca blokowania przez Yifeia Ye zespołu Alpine numer trzydzieści pięć i przez za to blokowanie i F I A został ukarany przesunięciem o jedno pole na polach startowych do jutrzejszego wyścigu, a że startuje jutro Robert Kubica, no to będzie musiał się przebijać z miejsca trzynastego, no mamy nadzieję jak najwyżej. Oczywiście liczyliśmy na więcej, liczyliśmy na awans do sesji Hyperpole, na ułatwienie sobie życia, po prostu, żeby jutro nie trzeba było się przebijać pomiędzy kierowcami, tylko żeby po prostu nam było łatwiej. Nie będzie łatwiej, no ale nadal liczymy na wysokie miejsce, na dobre wyniki. W treningach było bardzo słabo, było to siedemnaste miejsce, czternaste miejsce, tylko trzeci trening był tak naprawdę jakiś niezły, przyzwoity i to było miejsce drugie, no ale niestety nie udało się tego miejsca powtórzyć. To jest weekend oczywiście ostatni, jeżeli chodzi o sezon W E C na dwa tysiące dwudziesty czwarty. To jest sezon, w którym Robert Kubica zaliczył zwycięstwo, ale nie udało mu się wygrać dwudziestu czterech godzin Le Mans. To jest też weekend, w którym zdecyduje się przyszłość Roberta Kubicy. Tutaj wiemy, że Robert Shwartzman, i to zostało już potwierdzone dzisiaj oficjalnie przez Ferrari, odchodzi z tej ekipy, nie będzie już jeździł w numerze osiemdziesiąt trzy w przyszłym sezonie. Zastępuje go Phil Hanson. Robert Shwartzman prawdopodobnie pójdzie do serii IndyCar, gdzie będzie jeździł w zespole Premy. Natomiast no tutaj w, z, postanowiono zastąpić go właśnie Philem Hansonem, Brytyjczykiem, który wnosi troszkę własnego wkładu, który ma dość duże tytuły na swoim koncie, bo wygrał European Le Mans Series, Asian Le Mans Series, wygrał W E C w L M P dwa oraz wygrał też Le Mans w L M P dwa. W ostatnim sezonie nie szło mu jakoś za dobrze za kierownicą J numer trzydzieści osiem, ale jeździł w hypercarach, więc jakby kategorię ma obcykaną. No i on zastąpi Roberta Shwartzmana, ale czy będzie potrzebna jeszcze jakaś zmiana w zespole w numerze osiemdziesiąt trzy? Jeżeli chodzi o I F I A, raczej nie. Ten kierowca zostanie i będzie nadal kierowcą fabrycznym Ferrari i będzie jeździł w tym zespole. Natomiast co z Robertem Kubicą? No to tutaj pan Coletta, czyli szef A F Corse, mówi, że oni chcą, aby został Robert na kolejny sezon, ponieważ bardzo cenią sobie jego doświadczenie, jego wiedzę, jego umiejętności za kierownicą i że rozwija się nie tylko numer osiemdziesiąt trzy dzięki Robertowi, ale również cały program Ferrari. Natomiast Robert nie podjął jeszcze decyzji i jak zdradził Coletta, w ten weekend ma odbyć się rozmowa Roberta Kubicy, taka już finałowa, decydująca z Amato Ferrari, czyli z tym szefem jakby długodystansowego oddziału Ferrari i ma zostać, no tutaj już dogadane mają zostać szczegóły i Robert ewentualnie ma powiedzieć tak, zostaje, albo nie, jednak nie zostaje. Ehm, Taki bezbarwny, jak Łukasz zwracasz uwagę, ten sezon dla Roberta Kubicy, bo Le Mans i Austin, Austin to były naprawdę mocne, mocne występy, natomiast reszta no słaba i tutaj dużo było błędów proceduralnych, błędów też kierowców, no, no zupełnie coś takiego, do czego Robert raczej nas nie przyzwyczaił w swoim sezonie w W E C. Łukasz, tak, Michał Koterski był, rozmo- był gościem kanału Zero i tam wypowiadał się, wypowiedział się o Robercie Kubicy. No i że bardzo chętnie by wystąpił. Powiem szczerze, nie oglądałem Gierka w wykonaniu Michała Koterskiego, bo jakby to zestawienie mnie aż, aż, aż odrzucało, ale może, może coś. Natomiast Robert, Robert jest jakby odporny na razie na te prośby i, i tak dalej o dokumenty. Raczej, raczej woli, żeby ta historia się jeszcze pisała, tak jak piszesz, Łukasz. Natomiast ja jakoś widziałbym kogoś innego w roli Roberta Kubicy, ale wiem, że jest mocne grono zwolenników Mi- Michała Koterskiego. Okej. Okay. Wracając do tematu, w ten weekend się zdecyduje, natomiast wiemy z rozmowy z Iwoną Hołot Roberta Kubicy, że no raczej Robert postawi na Ferrari, ponieważ on chce mieć najlepsze auto do Le Mans, a nie ma lepszego auta do Le Mans obecnie niż właśnie Ferrari, które wygrało poprzednie dwie edycje. Jak tylko czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć P weszło do W E C, to wygrywa Ferrari, taka jest zasada, to wygrywa Le Mans, przepraszam, taka jest zasada i mamy nadzieję, że z Robertem Kubicą w przyszłym roku w składzie będzie podobnie, to zostanie podtrzymane. Natomiast tak, Łukasz, zwracasz uwagę, to może od razu powiedzmy, że ten dokument F jeden na F jeden T V Pro mowa o dokumencie Największe powroty i tam w tej serii Największe powroty ukazał się dokument dotyczący Roberta Kubicy. No jak żeby inaczej, szkoda, że dopiero teraz, gdzie wypowiadają się między innymi byli kierowcy David Coulthard, Mark Webber, gdzie wypowiadają się dziennikarze Formuły jeden, gdzie wypowiadają się też polscy dziennikarze Aldona Marciniak i Cezary Gutowski. Jest tam sporo naprawdę fajnych zakulisowych ujęć, rozmów z Robertem. Jest też w świetnej rozdzielczości okrążenie Roberta Kubicy z Suzuki z dwa tysiące dziesiątego roku z Q trzy, gdzie on sam przyznał, że się przestraszył tego okrążenia, że potem nie mógł długo dojść do siebie, był cały blady, ręce mu się trzęsły, ponieważ to było tak dobre okrążenie. To ten dokument jest do obejrzenia po wykupieniu subskrypcji F jeden T V Pro. Jeżeli chcecie jakąś instrukcję, wszystko jest na powrót Roberta kropka p l opisane, nawet chyba jeszcze na, znajdziecie to na e, głównej stronie bloga. E, więc, e, więc e, patrz, tak, dwa z trzech Ferrari już wygrało, to teraz pora na trzecie. Dobrze zwracasz uwagę, Kamil. Więc ja, ja sądzę, że Robert ostatecznie zostanie, nawet w, w kolejnej rozmowie potem mówił, że no tak naprawdę opcja jest już tylko jedna i że myślał, że to będzie inaczej, ale on też się musi zastanowić, co chce robić. Ja mam wrażenie, i to jest tylko moje zdanie, nie podparte niczym, jakimiś przeciekami czy coś takiego, tylko być może chodzi tu o kwestię no, wsparcia Orlenu, ewentualnego braku tego wsparcia, bo widzimy, co się teraz dzieje, jeżeli chodzi o social media Orlenu i Orlen Teamu, idą w sport w szkołach, idą w, bardzo tak w młodzież i taki rozwój nas, jakby amatorów, a gdzieś jakby mam wrażenie zostali zgubieni ci profesjonaliści. Mam nadzieję, że naszych juniorów to bardzo nie dotknie. Robert Kubica sobie poradzi i nie wiem, czy tutaj nie będzie jakiejś zmiany, ale to jest tylko moje domniemanie. Zobaczymy, jak to będzie dalej, czy rzeczywiście Orlen będzie nadal z Robertem Kubicą, bo według mnie to, że Orlen się wycofa z Formuły jeden, to jest niemal pewne.
Więc zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie z Robertem. Natomiast to jest ten weekend, kiedy jest podejmowana decyzja, toczone są rozmowy i myślę, że ta decyzja będzie taka, że A F Corse zostanie w obecnym składzie. Jutro o godzinie dwunastej ośmiogodzinny wyścig. Niestety koliduje to i ze sprintem Formuły jeden, i z kwalifikacjami potem Formuły jeden, no ale cóż, niestety trzeba sobie jakoś dać radę. Mam nadzieję, że razem z, ze mną będziecie to wszystko śledzić. Już teraz zapraszam na powrót Roberta kropka p l na, i na kanał, żebyśmy sobie w relacji live oraz na streamie to wszystko razem oglądali. Myślę, że ruszymy tak około jedenastej dwadzieścia. No to teraz Interlagos i to, co się zadziało. Słuchajcie, no, mamy niesamowity sezon, bo już dwudziestu trzech kierowców i to nie tak, że dwudziestu trzech kierowców i trzech przejechało po jednym wyścigu, tylko mamy dwudziestu trzech kierowców, spośród których no, każdy z nich pojedzie minimum trzy wyścigi z tych trzech dodatkowych. Bo mamy Olivera Bearmana, który pojedzie teraz trzeci wyścig, jak się okazało, mamy Franco Colapinto i mamy Liama Lawsona. Jeden pojedzie pięć rund, drugi pojedzie cztery, jeden pojedzie dziewięć rund, drugi pojedzie pięć rund. Temat dnia to Kevin Magnussen, który no źle się czuje, taka zagadkowa trochę ta jego choroba, ale to musi być coś poważnego, raczej nie przeziębienie, dlatego Kevinowi przede wszystkim liczymy, życzymy zdrowia i tego, żeby szybko doszedł do siebie. Musi to być coś poważniejszego, skoro już teraz Haas zdecydował, że nie tylko w piątek, ale na cały weekend Oliver Bearman zastąpi Kevina Magnussena. Jest to dość decyzja bardzo ważna. Och, Adriatica, przykro mi, przepraszam. Ale to nie była moja wina, naprawdę. Ja się przybliżę do Was, żebym tutaj mniej więcej trochę obejmowało. Więc na cały weekend wyścigowy Kevin Magnussen zostaje zastąpiony przez Olivera Bearmana. Olivera Bearmana, który dzisiaj w kwalifikacjach spisał się rewelacyjnie, pokonał Nico Hülkenberga, wystartuje z dziesiątego miejsca, byłoby ósme, ale niestety na swoim decydującym okrążeniu w Q trzy przekroczył limity toru i ten czas został skasowany. Tak czy inaczej Oliver Bearman przejedzie trzeci weekend wyścigowy w tym sezonie. Zastępował już Carlosa Sainza, u którego e, potrzebna była operacja usunięcia wyrostka robaczkowego w Arabii Saudyjskiej. Potem zastępował Kevina Magnussena, gdy Kevin narozrabiał i e, musiał odcierpieć jedno Grand Prix, Grand Prix Azerbejdżanu za punkty karne. No i teraz Oliver Bearman w obu tych rundach Oliver spisał się świetnie. Teraz zastąpi po raz drugi Kevina Magnussena, źle się czującego, chorego po prostu w, już podczas całego weekendu wyścigowego. Kevin mógł wrócić na kwalifikacje i wyścig, bo przypomnę, że teoretycznie kwalifikacje to qualifying practice, czyli trening, a przepisy mówią, że żeby wziąć udział w wyścigu, trzeba przejechać minimum jeden trening. Natomiast zdecydowano, że no stan jego jest na tyle poważny, nie zdąży już nadrobić tych zaległości, że różnica praktycznie nie będzie żadna, a no jednocześnie trzeba dać kierowcy dojść do siebie i już Oliver Bearman wejdzie na cały weekend wyścigowy. A że dzisiaj w kwalifikacjach pojechał świetnie, myślę, że Haasowi wyjdzie to na dobre albo na to samo. Ach, co wygrałaś? Na co postawiłaś? Proszę bardzo, powiedz. D J Music, czy uważam, że jest to jakaś zagrywka z tą chorobą. Nie, no myślę, że nie, w takich sytuacjach się nie żartuje, ani się nie ściemnia. Mam, no mam nadzieję, że tutaj nic takiego nie było. Kevin normalnie się szykował do tego weekendu, więc no coś jest na, na rzeczy. Bearman już ma zapewniony angaż na sezon dwa tysiące dwudziesty piąty. Gdyby nie było to pewne, gdyby, gdyby trzeba go było sprawdzić w wielu rund, w większej liczbie rund, no to być może tutaj można by gdzieś tam, gdzieś tam kombinować, ale myślę, że nie, że po prostu tutaj Kevin jest chory i trzeba go zastąpić i Oliver Bearman to na pewno będzie dobre zastępstwo. Ale przez ten występ, przez trzeci występ Oliver Bearman straci swój status młodzieżowca, straci status młodego kierowcy, który może występować w treningach, pierwszych treningach przed weekendami wyścigowymi, wypełniając dla zespołów ten limit. Więc to będzie miało swoje konsekwencje. Trzeba, Ferrari, które jeszcze nie wypełniło tego limitu, tego wymogu, będzie musiało skorzystać z innego kierowcy. Zapewne tutaj posłużą się Robertem Shwartzmanem, który jechał już dwa treningi dla Saubera w tym sezonie, jechał w poprzednich latach też dla Ferrari, no i pewnie on wejdzie w ramach swoich przygotowań do IndyCar właśnie za Olivera Bearmana, który pewnie standardowo jechałby pierwszy trening, więc Bearman jedzie i na pewno będzie to ciekawe występ, zobaczymy jak mu pójdzie. Myślę, że da radę. Natomiast powiem Wam szczerze, te wszystkie występy juniorów, te dzisiejsze kwalifikacje również pokazują nam, że wielu kierowców Formuły jeden jest przenoszonych, że tak powiem, że nie ma sensu, aby oni byli dłużej. To jest na przykład Kevin Magnussen, na przykład według mnie Nico Hülkenberg, na przykład takim kierowcą staje się teraz Alex Albon, no ale pomijamy, Sergio Perez, Valtteri Bottas, to są wszystko kierowcy, którzy nie powinni już być w Formule jeden od dawna, powinni oddać to, te miejsca młodym juniorom, którzy jak widać spisują się świetnie. Liam Lawson, Franco Colapinto, Oliver Bearman. Przecież spójrzcie, to, to nie są asy, jeżeli chodzi o Formułę dwa. Oni nie, nie byli jacyś rewelacyjni, a mimo to wchodzą do Formuły jeden z buta i są naprawdę bardzo dobrzy. Także w przyszłym sezonie no zobaczymy, czy do tego grona już potwierdzonych juniorów dołączą kolejni, bo to też jest ważny punkt tego weekendu wyścigowego. Pytanie nad wszystkie pytania. Czy jakieś nowe informacje w sprawie Tymka? Łukasz, niestety nowych informacji nie mam, ale no z tych, które docierają, to raczej nie jest różowo. Natomiast jeżeli chodzi o Maćka Gładysza, no to tutaj sprawa jest o tyle skomplikowana, że prawdopodobnie zespół M P Motorsport wycofa się z serii Freka, bo tam pewnie miał iść Maciej Gładysz, a jednocześnie M P Motorsport i sam Maciej Gładysz bardzo chcą zostać ze sobą, ponieważ dobrze się dogadują. Maciej dzięki swojej dobrej jeździe ma też no, trochę taniej, jeżeli chodzi o przyszły sezon, więc bardzo możliwe jest, że Maciek pojedzie na przykład Eurocup Formułę trzy, serię mniej prestiżową, no ale pozwalającą troszkę liznąć, że tak powiem, tej Formuły trzy, a jednocześnie Maciek jest o tyle w młodym wieku, że jeszcze może sobie na taki jeden sezon przejściowy pozwolić. Raczej nie będzie to G B trzy, która po prostu jest troszkę gorzej ceniona, jeżeli chodzi o potem single-seatery w, w Formule trzy. Maciek jedzie w przyszłym tygodniu ostatni weekend wyścigowy, Jan Przyrowski również. Maciek był teraz w testach w Barcelonie, w testach Formuły cztery, w hiszpańskiej Formuły cztery oczywiście na siódmym miejscu w takim zbiorczym zestawieniu wyników, więc nadal jest bardzo dobrze. No i wracając do tych juniorów, wracając do młodych kierowców, no to cały czas nie wiemy, kto pojedzie w Sauberze. No i dzisiaj sporo się o tym dzia-, o tym mówiło, sporo się działo, ponieważ gdzieś tam ktoś powiedział, że jednak może być tym kandydatem właśnie Kevin Magnussen do Saubera, że Sauber po prostu zrobi sobie taki transfer, że weźmie kierowców z Haasa i przełoży do siebie do e, Hinwil, co według mnie nie ma żadnego sensu. No i myślę, że to jest tylko taka jakaś kaczka dziennikarska, gdzieś ktoś próbuje sobie nabić kliki. Według mnie Kevin Magnussen nie przeniesie się do e, Saubera, natomiast najpoważniejszym kandydatem jest Gabriele Bortoleto, obecny lider Formuły dwa, junior McLarena, który no, zasługuje na to, żeby dostać szansę, bo z buta wygrał F trzy, F dwa, no to teraz czemu nie? Natomiast Bortoleto jest związany z kontraktem z McLarenem i tutaj pojawiła się pewna przeszkoda, ponieważ McLaren chciał wypożyczyć Bortoleto, ale zaledwie na dwa sezony, a potem wraca jakby pod ich skrzydła, czy jakby mogą decydować o jego karierze. Audi nie chciało się na to zgodzić, Audi powiedziało, albo go bierzemy w całości na jako naszego i możemy z nim przedłużyć umowę o kolejne dziesięć lat, jak nam się zachce, albo nie bierzemy go w ogóle. No i tutaj y, chyba najbardziej y, wiarygodne w tym wszystkim brazylijskie Grand Premio, y, które ma dostęp do źródeł bezpośrednich, do źródeł blisko, bliskich dziewiętnastoletniemu Brazylijczykowi, y, podaje, że Bortoleto szykuje się do odejścia z programu juniorskiego McLarena po to, żeby być wolnym agentem, żeby móc podpisać umowę z Sauberem i potem z Audi, żeby po prostu w Formule jeden regularnie jeździć, bo wiemy, że póki co w McLarenie nie będzie to możliwe. Według mnie dobra strategia tego kierowcy, dobry wybór, no i zobaczymy, czy, czy mu się to opłaci. Niech go wcisną od razu do M dwa, no, no do F dwa, no tak, cóż, fajnie by było, ale myślę, że dla Maćka jeszcze za wcześnie, natomiast liczymy na innych polskich kierowców w Formule dwa. Ale to nie koniec plotek, bo ten weekend to też bardzo dużo doniesień dotyczących Franco Colapinto, dotyczących jego świetnej postawy w Williamsie i tego, że dzięki temu zyskał sobie zainteresowanie na przykład Red Bulla. No i podobno Red Bull naprawdę gdzieś tam ostro sonduje. Hel-, Helmut Marko mówił, że no, to jest kierowca, który jest, który spisuje się świetnie, któremu trzeba dać szansę, no tylko cały czas pozostaje ta kwestia kontraktu z Williamsem. W środku tygodnia pojawiły się informacje i to dość z ciekawych źródeł, że Red Bull zaoferował dwadzieścia milionów dolarów za wykupienie kontraktu Franco Colapinto właśnie Williamsowi, a jednocześnie Christian Horner przyznał, że rzeczywiście są zainteresowani tym kierowcą, że no, jako dobry, on jako dobry gospodarz, dobry szef zespołu musiał przynajmniej zapytać o dostępność tego kierowcy. Cześć Ludwir F jeden Content, witaj serdecznie. Także czemu Bearman jedzie w ten weekend? Kevin Magnussen jest chory, Daniel. Po prostu źle się czuje i nie będzie w stanie wydobrzeć do końca weekendu.
Tak jest. Natomiast co z Franco Colapinto? No, abstrahując od tego, czy to będzie słuszna decyzja, czy puszczanie gościa na tak głęboką wodę naprzeciwko Maxa Verstappena nie będzie po prostu wylaniem dziecka z kąpieli, bo tak już kilku kierowców w Red Bullu skończyło, no to on by na pewno chciał, bo to będzie szansa na... Słuchajcie, Daniel Ricciardo, kilku innych kierowców, którzy stracili szansę jazdy w Red Bullu, jasne, żałują, czy chcieliby być numerem jeden, ale jednocześnie jeżdżąc w Red Bullu masz przynajmniej kilka razy w roku szansę na zwycięstwo, masz regularne podia, masz bardzo szybki samochód, no to jest coś, co mm, powinno kusić na pewno takiego kierowcę jak Franco Colapinto, który jeszcze pięć miesięcy, pięć miesięcy, trzy miesiące temu był nigdzie, jeżeli chodzi o Formułę jeden i mógł tylko jakieś, jakieś marzenia sobie snuć w głowie. No i dzisiaj Christian Horner został przyuważony, jak wychodził z motorhome'u Williamsa, z Hospitality Williamsa, więc być może jest coś na rzeczy i prawdopodobnie gdzieś tam rozmowy się toczą. Pytanie, jak one są za, bardzo zaawansowane, bo niektóre źródła twierdzą nawet, że już niebawem możemy otrzymać potwierdzenie, że Franco Colapinto przechodzi do Red Bulla. Nie wiem, dajcie znać proszę w komentarzu, czy według Was to będzie dobra decyzja kierowcy i zespołu. To znaczy zespołu to chyba na pewno, bo to, co wyczynia Sergio Perez, to tam mam wrażenie, że i Liam Lawson, i Daniel Ricciardo, Yuki Tsunoda i wszyscy inni spisaliby się lepiej niż Sergio, który po prostu jest już na równi pochyłej albo już się stoczył na samo dno, jeżeli chodzi o swoje osiągi i nie jest w stanie nic więcej z siebie wykrzesać. Jakaś blokada nastąpiła, jeżeli chodzi o Meksykanina i mam wrażenie, że już niczego dobrego po nim się nie możemy spodziewać. No i właśnie tutaj dobrze zwracasz uwagę, że dobrze by było, żeby nie skończył tak jak Gasly, Albon, no bo wiemy, że oni zostali hmm, wykorzystani przez Red Bulla i potem i, i w sumie cały czas się zbierają z tego, z tego ciosu. No tutaj nie tylko Red Bull, nie chodzi nawet o Red Bulla, co Maxa Verstappena, któremu Red Bull jest podporządkowany i Max tutaj nie da sobie w kaszę dmuchać jakiemuś mokosowi. Wiemy, że Franco, jeżeli pójdzie do Red Bulla, to pójdzie jako pomocnik Maxa Verstappena, no ale tak jak mówię, no jeżeli masz się hartować, to właśnie przez takie bardzo trudne wyzwania i tak patrząc z perspektywy czasu, czy mm, jeżdżąc już dla innych ekip, Pierre Gasly i Alex Albon okazali się jakimiś gigata-, gigatalentami? No chyba jednak nie. I myślę, że też niebawem będziemy za-, zastanawiać się, kiedy ci kierowcy w ogóle odejdą z Formuły jeden. Przed tym weekendem wyścigowym pojawiły się informacje i potwierdza to też James Vowles, który mówi, że wiele zespołów interesuje się Oscarem, nie przepraszam, Franco Colapinto. Je, jednym z nich może być Red Bull, natomiast pojawiły się też informacje, że Alpine chce podkupić, jeżeli Red Bull nie wykupi Franco Colapinto, to Alpine chciałoby tutaj go przejąć. No chcą chyba jakieś swoje winy czy jakiś blamaż zmazać po tym, jak to wyszło z Oscarem Piastrim. Oscarem Piastrim, który wygrał dzisiejsze kwalifikacje do sprintu, jutro wystartuje z pierwszego miejsca przed Lando Norrisem. Da-, następnie kierowcy Ferrari, przedzieleni Maxem Verstappenem, potem kierowcy Mercedesa, więc powinno być ciekawie, jeżeli chodzi o tę walkę o wysokie miejsca. Red Bull wydaje się znowu nie mieć tempa, a znowu McLaren ma chyba to tempo kosmiczne wręcz na Interlagos i Lando Norris może odrobić, odrobić kolejne punkty, gdzieś tam zbliżać się oczywiście do Maxa, chociaż wszyscy zgodnie mówią, że raczej Max to mistrzostwo w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym jednak zdobędzie. Natomiast no, cały czas pozostaje otwarta kwestia Mistrzostwa Świata Konstruktorów, chociaż raczej tutaj jest dogoniony już, znaczy już, już raczej można powiedzieć, że McLaren po to mistrzostwo sięgnie. Pytanie, co z Red Bullem i Ferrari, tutaj będzie na pewno ciekawa walka. Słuchajcie, no to tyle, jeżeli chodzi o te, takie krótkie podsumowanie. Działo się naprawdę sporo. Po więcej zapraszam na powrót Roberta kropka p l. Tam będą kolejne teksty, będą jeszcze ciekawe wypowiedzi nie tylko po tych dzisiejszych kwalifikacjach, ale też związane z jakimiś plotkami, wypowiedziami. Między innymi Max Verstappen ostro atakujący sędziów, ostro atakujący swoich krytyków, mówiący, że on będzie jeździł jak chce, porównując się do Michaela Schumachera i też jakby zarzucający, no już tak to, to było takie grube, zarzucający po prostu no tutaj jakieś no, no, nacjonalistyczne kwestie innym ekspertom, czy innym kibicom, czy dziennikarzom. Powiedział Max Verstappen wprost, że niektórym przeszkadza mój paszport, że nie chcą tutaj jakiegoś innego kierowcy niż Brytyjczyk na czele i że on jest dumny z tego, że jest Holendrem i tak dalej, i tak dalej. W takie bardzo dziwne tony wszedł Max Verstappen. Wychodzi z niego taka najgorsza wersja Maxa Verstappena, no ale z drugiej strony chcemy raczej takich wyrazistych kierowców w Formule jeden, byle nie uważali, że wszyscy ich atakują, a, a, a oni są święci, bo, bo raczej nie. Czy uważam, że Leclerc dostanie karę za słowo? Fakt, tak, uważam, że dostanie karę, choćby po to, żeby pokazać, że Max Verstappen nie jest inaczej traktowany, gorzej traktowany, więc skoro Leclercowi się wymsknęło, to czemu ma uniknąć tej kary, skoro Max Verstappen ta, taką karę dostał? Więc według mnie tu sędziowie będą konsekwentni i raczej tę karę powie, przyznają Leclercowi. Pytanie, jaka to będzie kara, czy grzywna, czy też jak Max Verstappen prace społeczne. Słuchajcie, to tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie proszę łapkę w górę, będę wdzięczny. W komentarzu napiszcie, co sądzicie o ewentualnym przejściu Franco Colapinto, jak sądzicie też, czy Robert Kubica zostanie w A F Corse i czy powinien zostać w tym A F Corse. No i widzimy się w sobotę około godziny jedenastej, jedenastej dwadzieścia, żeby razem wspólnie emocjonować się tym, co będzie się działo w, e, właśnie w W E C. Adriatica tak planuje jutro live'a, e, około godziny jedenastej, jedenastej dwadzieścia ten live ruszy i będziemy z live timingiem, z relacją live na blogu wszystko śledzić. Dziękuję bardzo i do zobaczenia już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.